Intercity KOSSAK ze stacji Szczecin Główny do stacji Kraków Główny wjedzie na tor szósty przy peronie trzecim. Pociąg Intercity KOSSAK ze stacji Szczecin Główny do stacji Kraków Główny przez Opole Główne Częstochowę Stradom wjedzie na tor szósty przy peronie trzecim. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagon numer 10 zaczyna się w sektorze C. Wagony 11, 12, 13, 14, 15, 16 w sektorze B. Wagon 17, 18, 19 w sektorze C. Pociąg osobowy Foty do stacji Szklarska Poręba Górna wjeżdża z toru ósmego przy peronie.